Hejka, dzisiaj do naszej kolorowej gry doszły dwa wyścigi i hejka, jestem Zari. I tutaj jeszcze wejdziemy w aktualizację. O, mamy oczywiście zniżki i mroźna zabawa. Mamy zniżki. To nie są ćwiczenia. Konie Achał Tekiński i Marwari będą przecenione do końca naszego zimowego festiwalu. Achał Tekiński generacji trzeciej. Zdziwiłam się, jak to czytałam, że Achał-Tekińskiej generacji trzeciej <laughs> kosztuje 533 starcoinsy, a Marwari 760 starcoinsów. I sobie zobaczymy, bo jesteśmy już akurat na Srebrnej Polany, a Marwari to tam nie wiem, czy będę sprawdzać. Konie Jorwiku oczywiście tam, gdzie go znajdę. Tego nie mogę nigdy przeczytać. Gdzie go znajdę? Na wbiegu Centrum Jeździeckiego Srebrnej Polany. Jak zacząć? Udaj się na miejsce i przedstaw coś tam, coś tam. <laughs> Nie wiem. O ja, ale fajnie, 500 punktów dla konia. Bardzo dużo. Jak długo będzie wyścig? Do 12 stycznia chyba? Nie wiem. Dobra. I oczywiście jest płetwusiem. Co nowego? O jaki koń przeniesione konie! Potrzebowaliśmy trochę więcej miejsca na farmie Steve'a. A więc kilka koni przeniosło się na dolną wyspę Padok. Jaki koń chodzi? Koń fryzyjskiej generacji drugiej, koń hanowerski drugiej generacji, rzymski koń gorąco. No, czyli te wszystkie konie, co są tam i naprawdę za chwilę to zobaczymy, jak pojedziemy po naszego konia, który nie ma 15 poziomu, więc również ten wyścig tutaj zrobię z płetwusiem. I tutaj tak, właśnie się tam patrzyłam i są aż 4 nowe zadania. To jest płetwuś. Z płetwusiem jest jedno, oczywiście. Winnica, no czyli ten wyścig, do którego teraz właśnie się kierujemy. Liderka zespołu ochrony lisów polarnych, Zimowa Wioska i są dwa nowe zadania. I jest kolejny i my to z Martinem widziałyśmy tam takiego tego, więc sobie też pojedziemy. Ale oczywiście potem zmienię na mojego Hanowerka, żeby móc to wbijać leveli. I znowu Zari nie w tą stronę. <laughs> No więc tutaj jest nasz koleżka. Dzień dobry, tak. Gadasz to zwykle pewnie. Dużo, bardzo dużo, naprawdę. Fajnie. Fajnie, przyjeżdżać. W sumie nie, bo ja nie mam żadnego konia z tych ras do trenowania. A jeszcze nie powiedziałam, jakie to są konie. To jest Achał Tekiński, Marwari i Arab. Nieważne jakiej generacji, po prostu te konie.
No, taki ten wyścig normalny. Może że taki jak był przedtem chyba, tylko że troszkę zmieniony. No, taki jak przedtem, tylko zdjęli trochę chyba przeszkód, mi się wydaje. Przeszkoda Aiden i koniec. Ten arabki są ładne, ale ja chcę kupić Paint Horse'a. Nie, nie odbieraj Zari. Nie, nie wolno. Boże, jakie to będzie długie. To ja może potem to dokończę. Teraz po prostu chodźmy po tego naszego Hanowerka i to po prostu... Albo od razu pojedziemy odebrać, pojedziemy na ujeżdżalnię, albo nie. Zari musi to obmyślić. <laughs> Właśnie zobaczmy, czy tutaj są jakieś konie? Nie ma koni. Można przeskakiwać? O, fajnie. Idę spoko. Takie dziwne, że teraz ich tu nie ma, bo zresztą na farmie były jakieś konie. A to oznacza, że będą jakieś nowe konie. Skoro nie ten. Skoro je przełożyli, skoro przełożyli konie. Więc się już od razu rozłożymy. Nie pytajcie się o taki palec. <laughs> Te dwa konie są potrzebne do klubu. I oczywiście jestem na serwerze Thunder River. I to na Willow robiliśmy. Chcę nie powiedzieć imienia, chciałam to wciąć. I zapraszam serdecznie na ten serwer, bo tutaj jest Zari Sywager, czy jakoś tak, to jakkolwiek to się wymawia. I ona... O nie, mieliśmy to zobaczyć. Dobra, to wtedy zobaczymy to. I ona prowadzi właśnie ten klub. I to jest Zari Starcoins. Starcoins. No. Więc najpierw chyba pojedziemy to odebrać dla konia, tak jak już mówiłam. I najwyżej potem po prostu jeszcze to zrobię. Ten drugi wyścig. Więc zaraz dwór Srebrnej Polany i płetwusia zostawimy na koniec. Dobra, płetwusia zostawimy na koniec, najlepszy na koniec, albo zadanko na koniec, nie wiem. Myślę, że jeszcze nagrywam parę minut, myślę, że jeszcze nagrywam 5 minut. I sobie ustawię stoper, żeby nie było, że aktualizacja się nie udała. Dobra, więc myślę, że jeszcze 20 minut będę to nagrywać. Więc no, i jedziemy na naszej pandzi. Pandzia. Pandziuśka. Dobra, panda, ładny zakręt. <laughs> Dobra, odbierzemy sobie. Dobra. I dużo nam dodało. I tutaj będzie nam cały czas 500 dawać. Super. Chodźmy teraz do wioski świątecznej. A właśnie, Zari, Zari. Ty to masz sklerozę.
Szybciej. I pod tym filmem, pod moim filmem, Bóg Świąteczny, liczę, że dobijecie 300 wyświetleń. Bardzo wam za to dziękuję. I jeszcze teraz nie wiem, ile ich tam jest, bo chciałam sprawdzić to na odcinku, ale cóż, nie udało się. Znaczy, już zapomniałam. Fajnie, taki tani. I jeszcze kto został przeceniony? A, jeszcze ten został przeceniony. Mam pytanie. A, one są przeniesione na wyspę Padok. Dobra. To może też potem zobaczymy. Boże, nie tu, Zari, Zari. Nie, naprawdę. Ja to o wszystkim zapominam. Jeszcze tak pojadę, bo nie chcę jeszcze jechać do tego, a tutaj mamy blisko. I jeszcze prezencik odbierzemy. I możecie pisać, co było dzisiaj u Was w kalendarzu, albo po prostu napisać 15. Jeśli oczywiście ktoś chce, bo zazwyczaj nikt tak nie pisze pod na przykład innymi filmami. Na przykład u... Dobra, nieważne. Ale no, jest dzisiaj 15. Jest bardzo fajnie. Nie, Zari, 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 ty się opanuj. Wyścigi sobie na razie oszczędzę. Chodźmy najpierw tutaj do tego zadanka. Tylko jeszcze najpierw pójdziemy po prezent. Wow, co to za sklepy? A, że tutaj je możemy kupić, takie ładne te. No szybciej, dawaj koniu. Boże. Mrożony lis. Boże, ja torby nie założyłam, nie? To jest moja... Nie widać jej po prostu. Mhm, świetnie. I dobra, jeszcze tutaj chcę zobaczyć tego liska. A drugi? Ale fajnie też dodali. Odważny lis polarny. Nie wiem, mi się oba bardzo podobają, ale one są właśnie, mam 350, dobra, ja podziękuję. Jeszcze po prezencik. Najpierw. W pierwszej kolejności oczywiście prezencik. No, 15, nie kłamię. Uwaga. Rękawiczki podmuch śniegu. Ich prawie nie widzę. Ledwo je widać, ja wolę ten. Takie niezbyt zimowe. Bo to w końcu zima, to jest bez palców. Dobrze, to myślę, że są zadanka, ale nie wiem. No nie będę tego czytać, jak wy chcecie, to oczywiście możecie. Jest dopiero 15. I to tyle? Co? A nie, dobra, już myślałam, że to tyle, Boże, i się wystraszyłam. Naprawdę.
Dobra, tu jest jakaś kolejna ta sama, która numer 1, Boże, to jest dziwne. Co ja mam tak latać za wami? Serio? Ty, bo ja tak mocno nie mogę skręcić. Halo? Mogę sobie zaznaczyć? Nie mogę, szkoda. W lewo, Zari, Zari. Opanuj się. Gdzie ta baba jest? Tu. Mhm. Numer 2. Dzięki, wiecie, tylko kasy mi dodajecie, co mi nie jest potrzebne. Ja mam bardzo dużo kasy, <laughs> 10 tysięcy, więc szkoda. Może coś kupię, jak to gdy mi tak piszą na tym, jak przy tym zdjęciu, że zaznaczałam, żebyśmy tego nie pokazywali. Już dojeżdżamy i to jest tu. Boże, to jest bez sensu, jakie to jest nudne, serio. Harcerka zespołu numer 3. Gdzie teraz? Co? Nie wystarczy tego jeżdżenia. Nie, myślałam, że to są zadania, to jest okropne. Nic dla postaci, naprawdę nic dla postaci. Właśnie jak tutaj przyjeżdżamy, to już chodźmy do tego. Bla, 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 uważaj. O, fajnie, 400, bardzo fajnie. Nie, Zari to nie patrzy, tylko od razu klika co bądź. O kurde, tu. Ale fajnie, że dwa wyścigi. I ja kocham ten wyścig. Pingwinie! Kolejny, no kurde, weźmy jeszcze raz. Te pingwiny są okropne. Znaczy pingwiny to są fajne, ale czego aż się nie zatrzymuje? Serio? Star Stable. Co? Nie zatrzyma mnie żaden pingwin teraz. To tu? Nie mogę ich strącić, nie? Czy coś takiego. Ładnie to wygląda, bardzo fajnie. Tylko dlaczego mi koń nie może skakać? Powie mi ktoś? Pingwinie! Mam pana dość, czy tam panią. Szybciej! Hop. Pingwiny. Nikt mnie nie złapie. Aha, super. Przecież tego się skoczyć nie da. No da się, ale jest trudno. Hop. Hop. Ty, nawet fajnie. Nawet nie. Ty, jak tu przeszkodę przeleciałam. Super. Mogę przez nią przelecieć? Ale fajnie. O, super. Nie muszę skakać. Dzięki, Star Stable. Powinnam się zatrzymać, ale niedopracowany pewnie jest.
Mogę przez to też? Dobra, fajnie mogę. Pingwinie, idź mi stąd. Won, pingwinku. Gdzie to teraz, co? Na górę. Ty, teraz to już nie można. Tutaj dopracowali, o. Ja tak chciałam kliknąć spację, ale mi się nie udało. I przez pingwinka. Co? Myślę, że to już koniec. Co to? Boże, takie długie. Na dół. Czemu nie pozjeżdżalni? Bardzo długi ten wyścig. W sensie dla tych osób, które nie kumają. Z tymi pingwinkami na przykład. Czyli dla mnie. Hop, po co się męczyć, skoro można przeskoczyć. I tutaj też mi spacja nie zadziałała. O, super. Koniec. 2 minuty 8. Znaczy ja się zatrzymałam parę razy, więc takie 2 minuty to trwa. Nie, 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 ja... 150 naprawdę? No to też coś daje przynajmniej. I teraz chodźmy do... Gdzie to jest? A tam, niestety. 3 wyścigi są tutaj, więc myślę, że będę każdego dnia robić tak samo jak Płetwusia. I za chwilę do niego pojedziemy. Płetwuś, czekaj tam na mnie. Dopiero 8 minut nagrywam. 13 minut dopiero ten film trwa. Myślałam, że mi dłużej pójdzie trochę. To będzie mi szybciej mijać czas. Ale już nie bardzo szybko mija. Stój. Nie, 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 nie. No weź się. Ale to jest bez sensu. Co ludzie o tym myślą? Boże. No jakieś zabawy <laughs> tylko. Ostatnio mi jakoś chłopiec boli. Przynajmniej jak no, o biurko. Nieważne. To za skałą ma być, czy to ma być przed skałą? Tu, koło skały. I to tyle. I to koniec? I mam znowu wrócić do tej baby. To jest bez sensu. Gdzie ona jest? Znowu tu, nie mogę tego zapamiętać. I co to niby daje, co? I pod koniec dasz mi 30 kasy i to koniec. Bez sensu. Ja kasy nie potrzebuję, ja potrzebuję dla postaci. Ty mam już na P, kiedy ja to wbiłam? Że P do następnego wyrazu. Jak to dziwnie brzmi. Chusteczka.
I przepraszam, jak za cicho mówię, ale tak już mam i nie mam żadnego tam mikrofonu. To teraz do Płetwusia. To teraz będziemy do Płetwusia. Nie mogę tego wyciąć, <laughs> jak tutaj jadę. Jak jadę całe wieki. Ale fajnie, że przynajmniej chociaż ten wykrzyknik tutaj daje po 500, naprawdę fajnie. Czy ktoś spróbuje za chwilę? Chyba nie. Teraz wioska Valedale. I to się fajnie pisze Valedale. Valedale. Dale. Nieważne. Wcale tego nie było, nic nie mówiłam. Uwaga, rzeka zamrożona. Juhu. Muszę się przejechać, muszę się przejechać. Muszę. A. Zari, nie ten przycisk. Chyba. Nie wiem. Ciekawe, jakbym jechała na szejerze, to czy by mi głową szurowała potem. Jeszcze sobie farach potem zrobię, jak skończę już ten filmik tutaj. Ajej. A właśnie, i gdzie są góry Szarej Rosy? Tu, bo ja nie wiem. Ja rzeczywiście się to zaczyna się powiedzieć. Nasz Płetwuś, kochany. Płetwusiu, ja chcę cię kliknąć. Płetwuniu. Płetwuń. Płetwuś kwiczy i kwacze z podekscytacją. Podekscytowania. 700 daje, 700 daje, 700. Jedźmy, jedźmy, jedźmy. Brum, brum, panda. Ui. Kocham ten wyścig. Chciałam ogólnie, kompletnie inaczej zacząć ten odcinek, ale cóż. Że inne powitanie i ogólnie, takie tam. Bo nie podoba mi się salon, który zaraz będzie. Będzie nie tu, ale gdzieś za chwilę. Te przeszkody niektóre są okropne. Można wpaść w środek, tak jak White Horse rok temu. Ja wpadałam tak w środek. Ui. Aha. Ryt.
Ja się rok temu zastanawiałam, jak to możliwe, że tak oni gładko przejeżdżają. <laughs> To były te same levele, a jakoś tak, jakoś większe niż na pewno ja, ponad 10 miały. A ja to tam miałam szósty. Czy jakoś, czy może troszkę większy. Jakoś myślę, że ja miałam ósmy czy tam dziewiąty. Jedź, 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 jedź. O, jeszcze w prawo trochę. Pingwinki. Jakie one są pulpety, takie pulpety. Trzy duże pulpety. Właśnie pingwinka musimy wziąć, ten kotek też jest zimowy. Nie wiem, jeszcze w komentarzu napisać. Jeśli YouTube nie wykasuje komentarzy. Hop! O nie! Dwa pingwinki już skosiłam. Nie, trzeciego. Trzy skosiłam. Super. Świetnie, Zari. Przez drzewko. <laughs> A co się będę męczyć z skakaniem konia przez drzewko przecież. Jaki słodki. A to w tą. Zapomniałam już. Ale rzeka jest oblodzona. A tu było trzeba przez most przejeżdżać, a teraz będzie można przez rzekę przejechać, żeby dojechać do Rancza Starshine, czy tam do Jadowego Gaju. Ale super. Ui, kocham ziemię w Star Stable. O tu! Można było wpaść w środek, jak się niedobrze skoczyło. Pa, pa. Kwiatuszku, co ja mówię? Nie wiem. Nie wiem, co ja robię o tym. I hop! Raz, raz, pingwinki. Jedziemy. Sup, sup, sup. Świetnie. Łap. Pu, pu, łap. Pu, pu, łap. Jest to sama piosenka, co w tamtym roku. Pu, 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 łap. Pu, pu, łap. Pu, pu, łap. Taki dość słodki. I co jeszcze mam pokazać? Nie, myślę, że to jest to tyle. Boże, koniu. To tylko jedna rzecz. Myślę, ten film zajął jakoś 17 minut. No, niedużo. No więc jest taka moja rutyna. Teraz będzie teraz dwa, potem są trzy wyścigi, 5 wyścigów zimowych. To będzie moja rutynka, więc będę no, trochę wchodzić do Star Stable. No więc, no, Boże. Ja to ja się będę, to ja już się będę, nieważne, ja już się będę z wami żegnać. Chodźmy, po prostu jedźmy do Valedale. Gdzieś jest blisko.
Uj, nie to. Znowu nie to. Ja sobie teraz Valedale tutaj faworytuję. Stajnia. A właśnie jeszcze na wyspę Padok mieliśmy pojechać. Już bym zapomniała. No to dojedziemy. Jeszcze było do Fortu Pinta, ale trudno. Raz, raz, koniku, raz, raz. Ej ty, ale szybko mi się wbiło, a on dopiero tutaj. To już mi tyle wbiło, fajnie. Fajnie dużutko. Fajnie dużutko. No więc już teraz nagrywam 18 minut, 18,5, jeśli się nie mylę. W sumie może już 21 minut, ale szybko jeszcze chodźmy. I naprawdę liczę, że pod tym buk świąteczny filmem dobijecie jeszcze więcej wyświetleń, czyli 300. Jak będzie 300, to jeszcze może być z 50 więcej, ale nie mówię, że musi być. Ale ja mam na razie cel pod tym filmem, żebyście dobili 300 wyświetleń. I potem filmie sprawdzę, czy jest już ich tyle. Albo w sumie za chwilę na telefonie sprawdzę, jak mam dojechać tutaj do tego. YouTube i tutaj Wyspa Padok jeszcze, Wyspa Padok. Dobrze, i tutaj Zariry. 296 wyświetleń, naprawdę. Jeszcze 4 osoby niech to obejrzą. 4 wyświetlenia jeszcze. Jeszcze 4 wyświetlenia, naprawdę. 4. Jest 296 wyświetleń. 296, a mam tylko 14 subskrybentów. Więc naprawdę liczę. Poproszę Was o zasubskrybowanie mnie i kliknę właśnie mój film. Ja liczę do subskrybowania mnie, żeby tych filmów było więcej. Wtedy będzie więcej filmów, a tak na razie to będzie jeden na tydzień. W sumie będą tylko w tygodniu. No teraz są tutaj, te konie pousuwali. To jest trochę bez sensu, że tak daleko trzeba do tych koni jeździć. No ale to też ładnie wygląda, bo ta wyspa taka nudna była. No więc naprawdę, zapraszam do subskrybowania mnie. I widziałam, że tydzień temu nikt nie oglądał mojego filmika. Brak wyświetleń jest. No więc zapraszam do subskrybowania mnie. I szczególnie, żeby jeszcze te 4 wyświetlenia były pod buk świąteczny. Wtedy będzie 300 wyświetleń i będzie naprawdę super. Więc ja dojadę do Valedale i się z wami pożegnam. I to było 12 dni temu, w sumie prawie 2 tygodnie temu. Więc dziękuję za to. I 9 wyświetleń kalendarz adwentowy, fajnie. I moja codzienna rutyna 34. Rutyna, rutyna. No.
I piszcie, czy na przykład chcecie jakieś takie wyświetlenia. Challenge, tak jak było z tym moim kucysiem nowym Islandzikiem. Jak to było wtedy? Co wtedy tam było? Właśnie, nie wiem, jak to się nazywało. Znowu z kucykiem Islandkiem, czy nie, na pewno nie, tak, ale jakoś tak. No to tam też, czy byście chcieli takiej na przykład kus challenge, mój pierwszy film na kanale. No ale to już za dużo gadam, paplem. Dużo paplam. Pa!